Cześć, tu Michał.
Jura to nie jest po prostu kolejna trasa rowerowa. To miejsce, gdzie białe skały wyrastają prosto z lasu, a historia patrzy na ciebie z każdego wzgórza. Dziś zabieram cię w podróż przez jej serce. Pokażę ci Wartę, która dopiero uczy się być wielką rzeką. Zamki, które od wieków patrzą na siebie z dystansem i malownicze leśne szlaki, które przypominają, po co w ogóle wsiadamy na rower. Jeśli szukasz inspiracji na następny wypad, zostań ze mną. Zaczynam w Małych Dolomitach. Jestem na wakacjach z rodziną i mam jeden dzień dla siebie. Jurę już przejechałem wcześniej, od Krakowa do Częstochowy, szlakiem Orlich Gniazd. Film możesz obejrzeć na kanale. Poranek ma tu specyficzny zapach wilgotnej ziemi i wapienia. To ten moment wyprawy, który lubię. Wszystko jest jeszcze przed nami. Siła, pełne bidony i ta lekka niepewność w nogach. Co dziś przyniesie szlak? Kierunek Myszków. Ale nie po to, by zwiedzać miasto. Szukam Warty. Większość z nas kojarzy ją jako sporą rzekę, po której pływałem packraftem. A tutaj? Wygląda jak górski potok, który dopiero planuje swoją wielką karierę.
Jestem w Myszkowie. Jak widać, Warta rzeka często mi towarzyszy w tych moich wyprawach. Więc jak zobaczyłem, że w Myszkowie płynie Warta, jej początek, to nie mogłem sobie odpuścić i przyjechałem. No i tak to wygląda z tej perspektywy. Aż ciężko uwierzyć, że taki strumyk w sumie, to małe i płytkie, w okolicach nadwarciańskiego szlaku rowerowego, to tak duża rzeka. Ale też ma swój urok.
W Myszkowie jeszcze chwilowy postój i dalej w drogę. Wjeżdżam w Park Orlich Gniazd. To jest ten moment, kiedy wyłączam analizowanie trasy, a zaczynam po prostu czuć. Szum opon na szutrze to najlepsza ścieżka dźwiękowa, jaką znam. Ale taki odlot ma też swoje konsekwencje.
Niespodzianki się zdarzają. siedemset metrów jeszcze prosto przez las. No dobra.
Przedzieram się przez leśne dukty i ścieżki, ale właśnie na to liczyłem. Uwielbiam jazdę po lesie. Nie ma ruchu, tak naprawdę nie ma nikogo.
I'm on the Vast winter snowfield, a realm like a never-ending afterlife.
Jadę w kierunku miejscowości Żarki. Uzupełniam zapas wody, trochę węgli na dalszą drogę.
I znowu w lesie. Zjadłem loda w Żarkach, uzupełniłem wodę i dajemy. Ale mi coś tam puka w tym suporcie. Muszę do Michała z tym iść. Mógłbym się tu przeprowadzić.
Moim celem jest zamek w Olsztynie. Muszę trochę przyspieszyć. W planie jeszcze kilka miejsc, a czas leci. Asfaltem jest dużo szybciej. Ale przed Olsztynem wybrałem trasę przez las. No nie mogłem przecież inaczej. Uwielbiam las. Tu jednak trochę piachu i kamieni. To już nie te prędkości co na asfalcie, ale frajda dużo większa.
Ale bajka.
Za dwieście metrów trzymaj się lewej strony.
Okej.
Trzymaj się lewej strony.
Okay. Trasę wymyśliłem.
W oddali widać już ruiny zamku w Olsztynie. Wyglądają, jakby były częścią skał, na których stoją. Byłem już tu wcześniej, wtedy było już ciemno. Teraz mam okazję zobaczyć wszystko w dzień, w słońcu. To miejsce zmusza do zatrzymania. Nie tylko dlatego, że dojazd pod zamek wycisnął ze mnie pot, ale przez tę przestrzeń i widoczki. Jeszcze sporo drogi przede mną, ale tu robię obowiązkowy przystanek.
No i dotarłem do zamku w Olsztynie. Tam widać wieżyczkę. Myślałem, że od tej strony będzie też widoczna, ale jednak nie. Ale tu przynajmniej jest mniej ludzi. Mogę spokojnie zjeść. Dalszy etap. Spróbuję dojechać do Złotego Potoku. A jak mi wiatr pozwoli, bo wieje niesamowicie akurat prosto w pysk. No ale pogoda tak jest śliczna, nie ma co narzekać. Tu ładnie jest. Prawda.
Ja mam za sobą tego, wieżę w zamku.
No, ja patrzyłam, jak ty tam jedziesz, to byłeś już za Myszkowem, potem tam jeszcze kawał dalej, to patrzyłam.
W Olsztynie jestem.
A, no, ja pierdzielę, już w Olsztynie to coś mi matka chyba y, wcześniej pokazywała cię jeszcze.
Bo wiesz co, zresetował mi się ten, komórka mi się zresetowała.
No, jakieś tam sanktuarium, jakieś tam mi pokazywała coś tam.
To tam nie byłem.
No dobra, to mniej więcej na którą myślisz, że będziesz?
Ale zanim się ściemni.
Aha, no dobra, okej.
Zobaczę, no.
Robi się późno. Następny cel to Złoty Potok. Nie przygotowałem się i nie wiem, czego się tam spodziewać. Jest kompleks pałacowy Raczyńskich, ale nie wiem, czy starczy mi czasu na oglądanie.
Ciemny las, a w nim lęki łoś.
Znowu dużą część drogi pokonuję lasami. Słońce zaczyna schodzić niżej.
Hit the road on Monday feeling free and wild. With the group from way back, yeah, we're driving miles. Windows down, the wind just fuels our laughter. Through the towns, chasing each moment after. Windows down, the wind just fuels our laughter. Oh, every mile we
Wjeżdżam w kompleks pałacowy. Jestem już w Złotym Potoku, ale objadę dookoła, chcę zobaczyć sobie rzeczki jeszcze. W potoku jeszcze na jakiś pogrzeb trafiłem. O. Obczajka. I grzejemy dalej. Wot taka niespodzianka na trasie. Drzewo się obaliło. No. Piorun nie, złamało się. No, jak ktoś jechał, to miał pecha.
Mam trochę wyrzuty, że nie wjechałem na teren parku i nie zobaczyłem pałacu. Do tego straciłem sporo czasu na objazd całego kompleksu, przerwę i szukanie czynnego sklepu na tyle bezpiecznego, żeby nikt się rowerem nie zainteresował. Mam zapięcie, ale sporo mam też rzeczy, które można wypiąć. O wszystkim zapomniałem, kiedy wjechałem na ścieżkę od Złotego Potoku. Bajka. Wzniesienia, las, formacje skalne. Samo to miejsce jest świetną opcją na wypad rowerowy.
I search your face, a silent voice, your answer clear. Am I alone or are you near?
Teraz dwa i pół kilometra taką oto ścieżką. A tu był podjazd, a tu mamy zjazd. Uff.
Jadę po szlaku, żeby nie było. Czerwony jakiś. Tu już lepiej. Jest znak.
Kieruję się w stronę Mirowa. Szlak robi się coraz bardziej wymagający.
Jadę stamtąd i mam jechać tam dalej. No dobra. A potem już jest zamek Mirów. Jestem.
Za dwieście metrów skręć w lewo.
Wiem, w Mirowie.
Tu już byłem w poprzedniej wyprawie. Czas ucieka, więc mijam zamek i jadę dalej, żeby za chwilę dotrzeć do drugiego zamku w Bobolicach. Ten jest odrestaurowany, naprawdę robi wrażenie. Dwa zamki, jedna grań. Stoją tu jak bracia, którzy mają zupełnie inne podejście do życia. Zanim zamknę pętlę, wpadam nad zalew Dzibice. Nawet wieczorem jest tu dużo ludzi. Wcale mnie to nie dziwi. Mamy gorące lato tego roku. To już końcówka, ale czeka mnie jeszcze spory podjazd i łatwo nie będzie. To był dobry dzień. Ponad dziewięćdziesiąt sześć kilometrów, sporo podjazdów i głowa pełna nowych i odświeżonych obrazów. Jura nigdy nie nudzi, zawsze ma w zanadrzu jakąś nową ścieżkę. Jeśli szukacie miejsca na reset, już wiecie, gdzie przyjechać. Dzięki, że byliście ze mną. Do zobaczenia na kolejnym szlaku.